Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, witam serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale, tym razem Shakes and Fidget S trzydzieści osiem. E, i dzisiaj, słuchajcie, tak jak w tytule, e, zajmiemy się głównie pupilami. E, pokażę wam generalnie, coś tutaj u nas zmieniło e, na postaci, co się zmieniło ogólnie na serwerze. E, no i powiem jak, e, i po-, powiem, słuchajcie, wam całą historię, jak e, to wyglądało u mnie z gildią e, na tym S trzydzieści osiem. Także jeżeli jesteście ciekawi, no to e, pod koniec będę o tym mówił, a na razie przechodzimy, słuchajcie, już do e, tych przejść w pupilach. E, słuchajcie, moje prezen-, moje pupile prezentują się w ten sposób. E, tutaj mam zębika na dziewięćdziesiątym trzecim, mm, i nim niestety wczoraj nie udało mi się toperza kliknąć. No, wydałem na niego tak z czterdzieści pięćdziesiąt grzybków i nie było żadnej takiej dość bliskiej próby nawet. E, no więc niestety nie udało się go kliknąć. Szkoda, e, no ale trudno, muszę niestety tydzień czekać e, teraz i generalnie to jest wielki błąd, jednak, że karmiłem zębika, bo miałem robić przejścia free to play na pupilach, ale jednak zdecydowałem się na, na ostrzejsze przejścia. No i teraz powiem wam szczerze, nie wiem, czy mój zębik setka jest w stanie Lila Rysia pokonać. Wątpię, mm, dlatego będę klikał toperza, mm, tym zębikiem setką, żeby no, karmić toperza i potem przenieść się w Omnibooma pewnie. Mm, tak tutaj myślę. E, no także w mroku troszeczkę zepsułem sytuację. E, w świetle, w świetle jest git, słuchajcie, udało mi się dzisiaj przeklikać tego ptasia, no poszło na niego z pięćdziesiąt grzybków, ale udało się go kliknąć. E, I dzisiaj mam go do złapania, słuchajcie, czwartek za dnia w mrocznych borach, będziemy go dzisiaj łapać e, i powoli zaczniemy sobie go karmić. E, jeżeli chodzi o mój ogień, e, tutaj mam czompa na dziewięćdziesiątym. E, tutaj tego ogniolota to już mogę chyba zgasić tako, czy nie? Nie mogę jeszcze, dobra. No on by padł, jakby tam troszeczkę więcej grzybków poświęcił, ale to nie jest teraz aktualnie tak ważne. E, będę go klikał dopiero jutro, e, z racji na to, że mm, jutro będę mógł odblokować Infernixa. I pytanie, czy mój dziewięćdziesiąty trzeci chomp będzie w stanie pokonać Infernixa. Będzie z tym na pewno nie lada problem i pójdzie za to sporo grzybków, czego bym nie chciał. Także myślę, że poświęcę trzydzieści grzybków na karmienie, znaczy trzydzieści grzybków na przeklikiwanie tego Infernixa i zobaczymy, czy on jutro padnie. E, no jak nie padnie, to, to trudno. Mm, tutaj mam Skarabarę w sobotnią noc. Ta ona mnie interesuje najbardziej. E, no ale czy ona padnie na dziewięćdziesiątym, e, dziewięćdziesiątym szóstym cząpie? <laughs> No będzie ciężko, będzie ciężko. No Smokiem to już nawet nie wspomnę, nie wspomnę. Smokiego raczej już nie będę klikał. Myślę, że na Skarabarze się zatrzymam w klikaniu tutaj. E, no a woda, w wodzie spokojnie, słuchajcie, karmię siedmiornicę. Tutaj sobie testuję, tutaj nie gram żadnym, żadną klasą opartą na sile, typu wojownik, berserker, to w tej wodzie troszeczkę potestuję sobie. E, może lekko na tym stracę, ale trudno. E, tutaj pójdę z siedmiornicy na sz-, szlauwęża, e, i nim sobie zamknę już, e, środowisko i myślę, że będzie, Będzie to git przejście, zobaczymy. No możemy sobie zaatakować tą wodą, troszeczkę najwyżej z pozycją spadniemy. Zobaczymy, jak ta, jak ta, słuchajcie, siedmiornica sobie radzi. No, statystyki ma troszeczkę gorsze jednak od tego. Chociaż powiem wam szczerze, że ona powinna nawet wygrać z tym Kroksem. Ciekawa sprawa, czterdziesty drugi pet na siedemdziesiąty i tak dobrze sobie radzi. Tym bardziej to jest zwiadowca. No i unik. Okej, kolejny unik. No i super, i wygraliśmy. Także poradziła sobie, już chyba moja pie-, moje pierwsze zwycięstwo siedmiornicy w P V P, także fajnie. pięć zero w pupilach, dzisiaj pupile, no czterdziesta druga pozycja. E, mogło być lepiej, ale tragedii nie ma. Jeżeli chodzi o podziemia, to jest na trzydziestej piątej pozycji, ale dzisiaj sobie jeszcze nie biłem. O, tutaj jakiś serwer się reklamuje, super, super. Generalnie nie polecam wam, mm, słuchajcie, żadnych y, prywatnych serwerów. Mm, no, przynajmniej moim, w moim y, tutaj, słuchajcie, mniemaniu takie serwery są po prostu, po prostu nudne y, i nic nie wnoszą. Mm, ja już bym wolał szczerze grać free to play na zwykłych serwerach niż na takich zlakowanych y, nowych. Y, dobra, Mat y, R T jedenaście. Kurczę, czy on level podbił, czy mi się zdaje? No nie wiem, wczoraj go zbijałem na luzie. Ok, dzisiaj też go zbijamy na luzie. Mm, także bijemy go sobie. E, tutaj kilka razy, ok. E, wszystkie walki się udały. I teraz mamy już, słuchajcie, trzydziestą drugą pozycję w podziemiu, także naprawdę ładnie. E, no pupile czterdziesta druga w twierdzach cały czas, no lecę troszeczkę le-, leciutko do przodu, znaczy do tyłu. E, no to dlatego, że tych kontr, no te kontry robię, tak? No nie jest tak, że nie robię tych kontr w ogóle, ale te kontry, no gdzieś tam sobie idą. Mm, ja już teraz nie robię tak, że tylko czekam, aż mi się rycki odnowią i już robię kontry. Tylko, no tylko czasem zapomnę, czasem mi się po prostu nie będzie chciało i tych, ta pozycja powoli, powoli, e, spada, no ale mniej więcej się utrzymuje koło tego top dwieście, także jest, e, jest ok. O gildiach będę mówił, e, później, no i pozycja tutaj sto piętnasta e, w rankingu, no to nie jest jakaś, e, nie wiadomo jak dobra pozycja, ale jest, jest na pewno fajna. Jest na pewno fajna i mi odpowiada. Mm, no i dobrze, dobra, e, zajmijmy się może teraz tymi przejściami w pupilach. E, dzisiaj, słuchajcie, chciałbym Ponikoni, e, żeby zbił nam Wikidajło. Zobaczymy, jak bez tego jednego karmienia sobie radzi. No, bez tego jednego karmienia nawet chyba padnie. No dobra, e, ale lepiej nakarmić, słuchajcie, także zrobimy tak. Mm, szukamy, e, traktu trędowatych i, e, i, i, i mrocznych borów. Mm, także tym się teraz zajmę.
E, Okej, słuchajcie, żadnej misji niestety nie znalazłem, ale dropnąłem jedno jabłuszko i teraz sobie zajmiemy się klikaniem, słuchajcie, tego Wikidajło. Mam nadzieję, że na dziewięćdziesiątym siódmym Ponikonim on tutaj padnie nam. Bez jakiej nie wiadomo jakiej ilości grzybów. No jeżeli nie, to będę musiał, słuchajcie, czekać tydzień. Mm. Dobra, zobaczmy próbę, gdzie mu pół H P zjeżdżamy. Jak to tutaj, jak to tutaj wygląda. Tylko nam krytuje. My go nie możemy trafić. I trafiliśmy krytykiem. Dobra, jak pounikam, słuchajcie, to ten Ponikonim da radę. Dajmy mu tak z czterdzieści grzybków i powinno paść, tak mi się wydaje przynajmniej. No liczę na to, nie powiem, liczę na to, bo nie chciałbym czekać. Nie chciałbym czekać, słuchajcie, jeszcze kolejnego, kolejnego, o kurczę, sto trzydzieści jeden baniek. Nie chciałbym czekać kolejnego tygodnia na niego. Więc chciałbym, żeby on tutaj padł dzisiaj. Oczywiście też nie będę przesadzał, no bo, no bo, no bo słuchajcie, nie wiadomo ile grzybków na niego nie chcę wydać. Wszystkich trzystu czy coś. <laughs> Komuś, słuchajcie, starczy do promocji, powiedzmy. No ale on tutaj nie pada, jak widzicie. Poszło na niego masa enterów i on nie chce paść. Dobra, do dwustu sześćdziesięciu grzybków, słuchajcie, klikam. siedemdziesiąt osiem tysięcy, kurczę. Do dwustu sześćdziesięciu grzybków i stopujemy, no bo on tutaj widzę, że mm, widzę, że nie chce za bardzo jednak dać za wygraną. Tych bliskich prób jest kilka, ale no jednak nie ma ich aż tyle, yy, jak to by się mogło wydawać. No nie chcę, nie chcę, słuchajcie, paść. E, no trudno, trudno, ten Wikidajło niestety, ale dzisiaj chyba mm, nie będzie do złapania. E, no nawet na setnym Ponikonim to by nie było aż tak łatwe. Generalnie trenera mam, słuchajcie, na dziesiątce, także jakbym był miał na jedenastce, to by on padł na spokojnie. E, tak myślę. Mm, no ale mogę go zrobić dopiero tutaj, słuchajcie, za trzy dni tak naprawdę. Nawet za więcej, także dopiero za tydzień będę mógł e, spróbować ponownie kliknąć tego Wikidajło. E, tak na dobrą sprawę.
No ale poszukamy za to dzisiaj tego ptasia i jego sobie zaczniemy już karmić. No niestety mam troszeczkę, można powiedzieć, że miał tydzień w plecy w pupilach i to jest troszeczkę minus. No ale sobie damy radę, mimo tego to nie jest jakiś wielki problem. Ważne, że słuchajcie, moje główne, że nie stoję, słuchajcie, z moim głównym żywiołem, czyli tutaj, słuchajcie, z moją oczywiście, z moim oczywiście światłem, z moją zynką. To jest najważniejsze. Dobrze, szukamy w tym momencie mrocznych borów, jeżeli dobrze pamiętam, także, także, także one dzisiaj dość szybko trafią. Dobra, mamy je i mamy, słuchajcie, ptasia. Tego ptasia będę karmił, oczywiście będę potem nim szedł w Palladona i Palladonem zamykał środowisko, także teraz mamy dzisiaj trzy karmienia dla ptasia. No już jest na czwartym, więc git. No jeżeli o mrok chodzi, to tutaj właśnie tak jak mówiłem, jeszcze nie wiem, jak tutaj się potoczy. No tutaj tego Wikidajło na sto procent chcę ubić i Wikidajło zamknąć y, środowisko, no bo to jest przejście, które każdy naprawdę może zrobić, każdy gracz Eko może bez problemu zrobić. Nawet free to play, y, przy dobrym trenerze da się to zrobić. Y, no i Chompem, y, no to tak jak mówię tutaj Skarabarę bym chciał y, jednak pokonać. Y, no i tutaj y, już też mówiłem, jak tą siedmiornicą robię. Y, dobrze, y, może przejdźmy teraz, słuchajcie, troszeczkę do lochów. Powiem wam tutaj, jak to u mnie wygląda. Wieża na pięćdziesiątym czwartym. Generalnie ta wieża, słuchajcie, to jest bardzo, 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 bardzo spokojna. Jeszcze tutaj założę sobie itemek, żeby, <laughs> żeby bić z pełnymi statami oczywiście. Ok, dziewięćdziesiąta trzecia pozycja, wow. dziewięćdziesiąta trzecia pozycja, niesamowite. Top sto mamy. Nawet Noersika przegoniliśmy, nie wiem, skąd wynika ta pozycja, chyba tak z tego, że tą mapkę przeklikałem. Albo po prostu ktoś bije tutaj na ręce, a ręce, ale chyba nie. Nie wiem, z czego to wynika. W każdym razie, w każdym razie, wieżę, zobaczcie, pokażę wam wieżę, mogę tak oklikać. O kurczę, jaka broń. No teraz to mnie troszeczkę zainteresowali, wam powiem. Plus dwanaście. Plus dwanaście. Dobrze, damy ją szczwanej. Damy ją szczwanej, bo no, bo jest dużo lepsza, to z tego szczęścia trochę straci, ale to trudno. Brońka jest bardzo fajna, więc damy ją szczwanej. Rozmontujemy sobie ją tutaj, żeby troszeczkę tego... To jest chyba żelazo. <laughs> To jest pod... A nie, to jest metal, dobra, nieważne. No, tego trochę metalu zdobyć, bo mamy go bardzo mało. Generalnie ja tą wieżę tak mogę o sobie klikać, tutaj totalnie nie mam żadnego oporu.
Plus sto czterdzieści cztery i beznadziejny rozrzut. Nie wiem, co, co z tym zrobić. Yy, czy jest mu sens to dawać, jak tam obrażenia? No, troszeczkę rosną teoretycznie. Mimo tego, że jest mniej inteligencji. Yy, teoretycznie to jest lepsze. No dobra. Na razie zostawię mu to. Yy, ok, tutaj mamy trollowe trio, które pada. Yy, dalej mamy króla, który jest raczej nie do porobienia. Tak jest, tutaj już jest długi blok. Yy, tutaj jeszcze kapelusz yy, gadki jeszcze nie jest też do pokonania. Yy, ale niedługo będzie. No, jak się leczymy, to już mu trochę bierzemy, także jeszcze z dziesięć dwadzieścia poziomów i ten, i ten loch już będzie padał. No, góra Olimp tutaj jeszcze jest nie do pokonania, tutaj to samo jest z... Chociaż w sumie powiem wam, no dobra, nie, raczej ciężko jeszcze. E, tutaj mamy Holundera, który... Który padł? Co się stało? On padł chyba, co nie? Chyba padł. Ale gra gierka się zbugowała, dobra. E, atakujemy na arenie, zapisujemy walkę i powinien być. A nie, dobra, bo już tutaj tak widzicie się zbugowało mm, i to już jest walka z dro- drogogroźnym. E, ale Holundera pokonaliśmy i chyba dropnął ten itemek. E, tak mi się wydaje. Mm, ja bym go bardzo chętnie założył, ale nie mam aktualnie klejnotu, także wstrzymamy się z tym. Mm, z tego bym mógł niby wyciągnąć w sumie. Dobra, to tak, robimy miejsce za dwadzieścia pięć grzybków. Zakładamy ten itemek dla nas na zręczność i z tego wyciągamy kamyk na zręczność już tutaj za, za te surowce. Mm, ok, i mamy nowy itemek, super. E, to będzie do W C, którego chyba dzisiaj nie sp-, nie spłukiwałem. Ok, nie spłukiwałem. Spoko. I mamy na zręczność. Zobaczymy, co nasza szczwana. Ok, szczwany się przyda. Lekko gorsza, ale z kamykiem to, mm, to myślę, że wybaczy. <laughs> E, I ok, dwieście czterdziesty dziewiąty poziom. E, możemy jeszcze spróbować sobie, słuchajcie, kliknąć e, trzynaste piętro, raczej jest nie, nie do porobienia w tym momencie jeszcze. Nie jest kompletnie w naszym zasięgu. E, ale możemy strefę mroku przeklikać, myślę, że tak, tak na luźno totalnie. O, szczwana sobie sama poradziła nawet. Także, także tam strefę mroku możemy klikać. No i mamy dwieście pięćdziesiąty poziom na postaci super. Niestety nie ma miejsca w ekwipunku, co jest głównym problemem w tym momencie. I tu dostaliśmy na siłę naszyjnik. Czy tutaj nasz wojownik nie pogardzi? Nie pogardzi jak najbardziej. Jeszcze kamyczek mu osadzamy. I super, i super. Okej.
E, tu mam itemki do awki, który zapomniałem założyć, mm, ale cóż, no już powoli, powoli będę się wyposażał w te itemki, bo już jest plus dwa procent P D. E, to wystarczy pięć takich itemków założyć, już mam maksymalny bonus, także, także te itemki już będę zakładał sobie powoli, mm, do tej awki, bo wiem, że troszeczkę na tym tracę. Mm. Dobra, to możemy sprzedać i okej. Mm, okej, mamy trzy miejsca. E, możemy ruszyć z tornadem, słuchajcie, troszeczkę, bo to tornado mam wrażenie, że może popadać ostro. Mm, dobrze. E, jakąś misyjkę sobie nastawmy. Okej. E, czy kot w onucach pada? Pada. Niewidzialny koszmar też pada. Mm, tutaj też mam padło. Okej. Mm, jak wypadnie coś, słuchajcie, z bonusem na P D, to sobie zostawię ten przedmiot. Mm, poszukam takich przedmiotów. No jak widzicie, to tornado jakoś pada dość ładnie. O, tam nawet za darmo jakaś próba była. <laughs> Ja mam teraz to truchło nieszczęsne. Do złota, okej, do złota możemy zostawić, chyba że nam miejsca zabraknie w ekwipunku. No tutaj wypada też. Mm. No tych grzybków poszło dzisiaj jest troszeczkę sporo, wam powiem. Ale cóż. E, odporność na błyskawice. No to oczywiście nie jest nam potrzebne, chociaż na co to jest na wytrzymałość. Co ty tutaj masz? No dobra, masz ok, ok hełmik w miarę. To zostawmy ci go. E, I lecimy z kapturkiem. Czy tutaj już jest blok? Nie ma jeszcze żadnych bloków, słuchajcie, nie ten, nie ten, nie ten etap. Nie ten etap, żeby jakieś tutaj bloki nam się pojawiały. E, dobra, piętnaście tysięcy. Lecimy oczywiście w zrękę. No bo w co innego tutaj możemy dać, tylko i wyłącznie w zrękę. Hmm, czy ja, słuchajcie, to miałem ulepszone? To jest dobre pytanie. Ja to, ja, ja to sztwanej dałem. Kurczę, ja to chyba miałem ulepszone lekko, ale to jak, jak miałem to lekko, to i tak to nie taka duża strata, ale sobie ulepszmy e, ten przedmiot na pewno. E, I dobra, i możemy klikać tornado dalej. Mm, hrabia, okej. Wywaliło mnie. Mm, dobra, nieważne. O, no dobra, teraz padł. To po prostu musiał mnie wywalić, żeby padł. E, okej, brak miejsca. Mm, tu mamy itemek do kociołka. Rzucamy. Tutaj jakiś łuczek. Sobie sprzedajmy. Troszeczkę w staty. Mm, i lecimy dalej. E, powiedzmy do stu pięćdziesięciu grzybków jeszcze kliknijmy tego Johnny'ego. Okej, padł. Super, udało się. dwieście pięćdziesiąt pierwszy. Kolejny admirał. <laughs> Już jednego biliśmy. No tutaj jak zobaczymy, jak z uleczeniem się, pół H P. No okej, no to on tutaj padnie na spokojnie. Mm, wystarczy tylko, że się dwa razy uleczymy.
O, nie, nie uleczyliśmy się dwa razy niestety. No ale na którejś darmowej, darmowej próbie w końcu się dwa razy uleczymy i on padnie bez problemu. Yy, okej, okej, słuchajcie. To ja wam dziękuję za oglądanie. To było na tyle z tego klikania. osiemdziesiąta siódma pozycja. W top sto się znajdujemy, także jest git. Yy, dziękuję wam za oglądanie, wszystkie osoby, które przyszły na klikanie lochów. A teraz słuchajcie, opowiem wam e, troszeczkę o tej gildii, e, o tym, co się działo od startu serwera, jeżeli chodzi o, e, o tę gildię w moim przypadku. E, jak wiecie, e, byłem e, założycielem i liderem e, LastBreath, e, jak pewnie większość z was wie. E, no i gildia generalnie prosperowała bardzo dobrze, tam koło top pięć się znajdowała e, całą, całą, słuchajcie, cały czas mniej więcej trwania serwera. E, no aż do pewnego incydentu, w którym jedna osoba coś napisała, że jej się nie podoba w gildii e, i że odchodzi. E, no i potem, mm, słuchajcie, gildia się rozpadła e, z powodu, iż jedna osoba e, siała zamęt i bardzo negatywną atmosferę wprowadzała e, na czacie gildyjnym, e, a że to była osoba z wysokim poziomem, mm, no to niestety e, często ludzie e, trochę mm, błędnie robią, biorąc wysokie, osoby z wysokim poziomem za autorytet e, dotyczący prowadzenia gildii. Mm, no i niestety <clears throat> następnego dnia gildia się sypnęła e, i to dość, powiem wam szczerze, niespodziewanie, e, no ale tak się stało. E, w gildii zostało może dwadzieścia osób, także no nie było co zbierać. E, I potem, słuchajcie, mm, oddałem LastBreath na Akademię Nudy V I P, e, żeby po prostu z tymi ostatnimi osobami, które zostały w tej gildii do końca, e, które wiem, że chciałyby z nami grać, e, które po prostu chcą e, wspólnie grać, poszliśmy do Nudy, e, żeby, żeby słuchajcie, nie rozchodzić się po gildiach topowych, tylko po prostu pójść do jednej gildii, żeby grać dalej razem. E, taki był zamysł. Mm, I słuchajcie, e, no i co? E, poprzednia Akademia Nudy przeniosła się do LastBreath, mm, i wtedy, i wtedy, i wtedy, słuchajcie, e, Zamrus tutaj bardzo ładnie odbudował gildię i e, bardzo dobrze sobie radził jako lider e, Akademii Nudy V I P. E, po czym, słuchajcie, e, ja również jako ostatni, jako ostatnia osoba z LastBreath przeszedłem do Nudy, jak już nie było nikogo z LastBreath, tylko przyszły wszystkie osoby z, ze starej Akademii, mm, czyli Black Wolvesów, e, do LastBreath. E, następnie, słuchajcie, byłem w Nudzie z niecały tydzień. E, z niecały tydzień, jak widzicie, <laughs> czarny game jakiś tam wykopałem, e, bo tam ta jedna piętnasta salka była w gildii. Po czym, e, po czym, słuchajcie, w Nudzie zaczęło się dziać troszeczkę średnio, z racji na to, że no, jak pewnie większość z was już wie, wie i większość serwera wie, no chiński ma bana e, na tym, na S trzydzieści osiem, e, i dopiero po dwudziestu jeden dniach lider może oddać koronkę.
Także słuchajcie, po dwudziestu jeden dniach od ostatniego zalogowania lider może oddać koronkę. Także jest to dość sporo czasu jak na nowy serwer. No i słuchajcie, następnie, następnie, następnie słuchajcie, nuda została podzielona. Podzielona, jeżeli chodzi o opinię na temat fuzji, bo słuchajcie, nie wiem dokładnie kto, ale ktoś wpadł na pomysł stworzenia fuzji z chatką Puchatka i część nudy była za, część nudy była przeciw. <clears throat> No i jednak do tej fuzji doszło. No i słuchajcie, jak widzicie tutaj spora część nudy jest w, w chatce, a te osoby, które słuchajcie były przeciwne temu pomysłowi, po prostu wróciły do LastBreath i tworzą od nowa niezależną gildię. No i tak, tak się kończy moja tutaj przygoda z gildią. Ja tutaj już w LastBreath zostaję na pewno do samego końca, niezależnie czy tu byłoby dziesięć osób w gildii czy pięć. Ja w tej gildii już do końca na pewno zostanę. No i też chciałem podziękować osobom, które ze starej ekipy LastBreath, do których pisałem, zdecydowały się wrócić i pograć ze starą ekipą na stare śmieci tutaj i się pobawić. No generalnie LastBreath teraz jest, no na pewno nie jest tak dobre jak kiedyś, ale i tak jest na pewno topową gildią, jeżeli o to chodzi. No mamy dwieście osiemnaście średni i jeden z najlepszych, chyba drugie po chatce, najlepsze też na serwerze, tak mi się wydaje. Zobaczmy tutaj, Chatka ma sześćset osiem, Protego ma ok, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, to trzecie powiedzmy. No od Exiles mamy sporo więcej. Jeżeli o to chodzi, co to jest też, Siege może mieć sporo, od Siege też mamy więcej i jeszcze pełen karty, tutaj jednej osoby im brakuje, no ale to jak dojdzie im jedenasta czy dwunasta salka, to i tak, i tak mamy, mamy więcej. No także powiedzmy, że mamy jakieś, słuchajcie, trzecie najlepsze rycki na serwerze, także to jest dobry wynik. Jeżeli chodzi o średnie, to tutaj myślę, że będziemy koło top pięć, tutaj dwieście dziewiętnaście mają bękarty. No myślę, że w koniec końców ich przegonimy, mam taką nadzieję przynajmniej. Na pewno będzie to jakaś fajna rywalizacja. Także na pewno w tym, no w top dziesięć na sto procent będziemy się znajdować, jeżeli chodzi o gildię. Mam nadzieję, słuchajcie, też na top pięć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No jest tutaj oczywiście Protego, Exiles, Chatka Puchatka, Siege i jest jeszcze Alliance. Jeżeli o jakiejś gildii zapomniałem, to, <laughs> to sorki memorki. Pewnie jakaś jest, okej, tu są Alliance na szóstej na ten moment. Także oni na pewno są też bardzo, bardzo silni na ten moment.
Mm, I dobra, no i chyba tyle z takich gildii, takich naprawdę, yy, które mogą z nami porywalizować. Yy, aczkolwiek musiał to wszystko jeszcze przejrzeć z powrotem i wtedy bym tak naprawdę mógł oceniać, yy, jak to tutaj yy, wygląda. Okej. Okej. Okay. Dobrze, to chyba wszystko powiedziałem z tego, co miałem powiedzieć. Mam przynajmniej taką nadzieję, że o niczym nie zapomniałem dopowiedzieć tutaj w tej, w tej mojej historii, jeżeli chodzi o moją postać i o moją, i o moją gildię. No i co, tutaj sobie gramy w L B Zamrus na koronkę, bo mi ta koronka nie jest do niczego potrzebna, ale generalnie wszystkie pody- decyzje podejmujemy razem, wspólnie, także, także, także ja tej koronki w żaden sposób jakby nie potrzebuję, nie jestem nią zainteresowany. Tym bardziej, że Zamrus tutaj cały czas prowadził LastBreath, kiedy, kiedy ja poszedłem ten tydzień do nudy, także, no, także to by było nie w porządku, jakbym ja nagle przychodził tutaj i chciał mieć koronkę, także no, wiadomo o co chodzi. E, wszystkie decyzje i tak podejmujemy razem i gildią zarządzamy wspólnie ze wszystkimi oficerami, także, mm, także dajemy radę. Dobra, słuchajcie, bo ten odcinek już trwa tyle czasu, że masakra. Się rozgadałem strasznie. Jak komuś się chciało to oglądać, to można napisać y, hashtag L B w, w komentarzu, jak ktoś obejrzał jakimś cudem do końca. No i co? Trzymajcie się i do następnego. Siemaneczko.